Witam wszystkich zainteresowanych na kanale Matematyka na Plus w kolejnym odcinku z cyklu Ciekawe równania i układy równań. Tym razem rozwiążemy sobie takie właśnie równanie i od razu na początku dodam, że ten nawias kwadratowy to nie jest jakaś bardziej skomplikowana funkcja liniowa, tylko jest to pewna funkcja, którą właśnie się poprzez ten nawias oznacza. I jest to, moi drodzy, funkcja entier, tak zwana funkcja całość. Znane są też jej odłamy podłoga oraz sufit. My się zajmiemy całością i to jest funkcja, która przyporządkowuje każdej liczbie rzeczywistej x, dowolnej liczbie, może nawet powiem tak, rzeczywistej x, czyli sobie zapiszemy, że x należy do R, liczbę całkowitą, która jest mniejsza lub równa x-owi. Czyli jeżeli ja napiszę jakąś wartość liczbową i z lewej i z prawej będzie miała te nawiasy, to wiem, że wynik to jest liczba całkowita mniejsza równa od tego, co mam w nawiasie. No i żeby to jakoś pokazać i sobie wyobrazić, to wyznaczymy kilka przykładów. Weźmy sobie na początek 1,2 i spróbujemy właśnie tu zastosować na tej wartości tę funkcję. No i jak to zrobić? No więc generalnie szukamy jakichś liczb całkowitych, które są niedaleko tej naszej liczby. No i wiadomo, że to jest funkcja, czyli chciałoby się narysować to w układzie współrzędnych x, y, ale można też poniekąd narysować to na osi, bo jeżeli tu mam 1 i tu mam na przykład 2 i tu gdzieś wstawię sobie moje 1,2, to bardzo łatwo mogę zobaczyć tę funkcję właśnie na osi liczbowej, ponieważ te wartości muszą być mniejsze od mojej liczby, więc nie mogę ich szukać po prawej stronie, tylko po lewej. Czyli jedyną liczbą całkowitą, bo podkreślam, że to muszą być liczby całkowite, która jest niedaleko mojego 1,2, to jest 1. Czyli tylko to mogę wpisać, tylko to jest wynikiem. Gdybym wzięła 2, to nie spełniałaby to już własności mojej funkcji. Weźmy sobie teraz na przykład 0,9. Jeżeli zaznaczę to na mojej osi, to 0,9 najbliżej ma wartość całkowitą, ma 1. Ale 1 jest jakie? Większe od 0,9. To co powiedzieliśmy, nie mogę brać nigdy z prawej strony mojej liczby tych liczb całkowitych, tylko z lewej. A z lewej pierwszą liczbą całkowitą, którą napotykam, to jest 0. Czyli jeżeli zadziałam tą funkcją na 0,9, to dostaję 0.
Weźmy sobie liczby ujemne. Weźmy minus 1,2. Możemy tutaj przedłużyć naszą oś, troszeczkę skalę zmienimy, żeby się zmieścić. I tu jest nasze minus 1,2. I teraz zauważcie, że w dalszym ciągu nie mogę iść w prawo, czyli nie mogę pójść w tę stronę, gdzie mam minus 1. Jedyne, co mogę wziąć najbliższą liczbę całkowitą, to jest minus 2. Czyli zauważcie, że tu tak jakby, biorąc pod uwagę wcześniejsze przykłady, idę w troszeczkę w tym samym kierunku, tylko te wyniki troszeczkę inaczej wyglądają, ze względu na to, że liczby ujemne po prostu inaczej rosną, można by tak powiedzieć. I teraz tak, co będzie z minus 0,9? No to mogę je zaznaczyć sobie tutaj. I co się okazuje? Najbliższą liczbą całkowitą jest minus 1 i ono leży po lewej stronie mojej liczby, czyli jak najbardziej mogę zapisać to i to jest wynik, kiedy działam funkcją właśnie entier. I teraz co się dzieje, kiedy nie mam ułamków? Bo oczywiście pierwiastki też mogę wrzucić do tej funkcji, bo mogę wrzucić każdego x-a. Jeżeli się wydarzy, że macie na przykład funkcję całości z 1, czyli tak jakbyśmy sobie tu zaznaczyli, no to po lewej i po prawej no mam 0 i 2. No 2 jest większe, 0 jest mniejsze, no ale najbliższą liczbą całkowitą jedynce jest jedynka, bo mogę mieć równe x, czyli jak najbardziej, jeżeli mam tu liczbę całkowitą dodatnią, ujemną, równo 0, to ta funkcja powoduje, że to jest równe jej wartości. Czyli to samo jest z zerem i to wychodzi tutaj 0. No więc mamy jakieś wyobrażenie o tym, czym jest ta funkcja i jak ona działa, więc możemy przejść do naszego zadania i jego analizy. No więc spójrzmy na nasze równanie. Zacznijmy je od środka. Dowiedzmy się czegoś, co się dzieje w ogóle we wnętrzu tej całej tutaj funkcji. Jeżeli wezmę sobie kilka przykładów dla rozpatrzenia tego, jakie są wartości tego wyrażenia, może uda mi się uzyskać jakąś odpowiedź. No więc tak, jeżeli wezmę sobie przypadek nasz numer 1 i odejmę od wartości tutaj, od całości 1,2 odejmę 1,2, to co się okazuje? Tutaj będę miała 1, tak jak mi wyszło, minus 1,2, czyli minus 0,2. Jeżeli wezmę 0,9 i odejmę 0,9, no to tu wyszło mi 0, minus 0,9 to wychodzi minus 0,9. No więc okazuje się, że dla dodatnich elementów wychodzi mi ujemny wynik, który, jak widzicie, Jest bliski jedynce i prawdopodobnie będzie blisko zera. Pytanie tylko, czy osiągnie więcej, czy mniej. No to sprawdzajmy. Weźmy sobie jeszcze liczby ujemne, czyli minus 1,2, minus minus, czyli plus 1,2, bo trzeba uwzględnić ten znak. I tu nam wyszło minus 2 plus 1,2, czyli wychodzi minus 0,8. No i tu też wychodzą wartości z przedziału, powiedzmy wprost, od minus 1 do 0. Weźmy jeszcze następny przykład. Czyli mamy minus 0,9, minus i minus, czyli plus 0,9. Tu wyszło minus 1 plus 0,9, wychodzi mi minus 0,1. No więc osiągnęłam coś bliżej zera, ale nadal to nie jest zero. Więc wezmę sobie jeszcze jedynkę. W tym wypadku co nam wychodzi? Jeżeli wiem, że to jest równe 1, minus 1, to wychodzi nam 0. Czyli warto teraz zapytać się, czy jesteśmy w stanie uzyskać więcej niż 0, bo do tej pory 0 jest naszą największą wartością. I zastanawiając się chwilę, stwierdzamy, że nie da się. Dlatego, że zgodnie z definicją naszej funkcji, ta wartość, ten wynik musi być mniejszy lub równy od tego, co jest w nawiasie. Więc ja mogę uzyskać maksymalnie 0, a minimalnie coś blisko minus jedynki. No więc mogę zapisać pierwszy wniosek. Pierwszy wniosek mówi mi, że to, co mam tutaj w środku, jest w przedziale, czyli jest mniejsze równe 0, czyli maksymalnie może osiągnąć 0, a minimalnie może osiągnąć minus 1, ale minus 1 nie osiągnie. Dlaczego? Jeżeli ja zacznę się bawić tymi wartościami, możecie to spróbować, okaże się, że ja będę już bardzo, bardzo blisko tego zera, minus jedynki, ale nagle zawsze będzie mi wskakiwało na 0, bo będzie się pojawiała całość. A z całości jest to samo, to samo minus to samo to jest 0. No więc mamy już pierwszy ważny wniosek, no ale ktoś powie, no dobrze, ale teraz chcę rozwiązać to równanie i wiedzieć, dla jakich wartości tego wyrażenia funkcja całość przyjmuje wartość minus 1. No dobrze, no jeżeli my weźmiemy sobie liczby z tego przedziału, to zastanówmy się, jak działa funkcja nasza na liczby z tego przedziału. Jak działa? Jeżeli ja wezmę sobie dowolną liczbę z tego przedziału, a wzięłam już i minus 0,9 tutaj i 0, to co dostaję?
Pomijając 0, bo z zera jest 0, czyli nie chcę tego brać, prawda? To co się dzieje? Jeżeli wezmę minus 0,1 na przykład, no to okazuje się, że dostaję wartość minus 1. O, to jest to, co chcę. Idę dalej. Jeżeli wezmę sobie minus 0,5, no to działając naszą funkcją, całość, nie mogę wziąć zera, bo musi być mniejsze, czyli dostaję minus 1. I okazuje się, że praktycznie dla każdej wartości poza zerem z tego przedziału będę miała prawdziwe moje równanie. Czyli podchodzimy do tego równania troszeczkę od końca. My sprawdzamy, co daje mi ten wynik. Nie rozwiązujemy tego tak jak zazwyczaj, stosując jakąś algebraiczną sztuczkę, tylko po prostu analizujemy. I żeby być bardziej przekonywującym, możemy sobie narysować fragment naszego wykresu tej funkcji. Dokładnie w tym przedziale. Bo okazuje się, że ta funkcja ma też specyficzny swój wygląd. Ona nie jest funkcją ciągłą. I moi drodzy, jest to funkcja tak zwana schodkowa, dlatego że ona po prostu zachowuje się jak schodki, bo w przedziale od minus 1 do 0 ona faktycznie, tak, czyli w naszym przedziale tylko z innymi nawiasami, dla minus jedynki ma minus 1, dla zera ma 0, dlatego mam tutaj otwarte kółeczko i tu powstaje mi jeden ze stopni mojego schodka, bo dla wszystkich wartości na tym schodku ona będzie miała, dla xów będzie miała wartość minus 1. Kiedy przejdę do następnego przedziału, schodek się podnosi. Dla zera jest 0, dla innych wartości też jest 0 i gdy dochodzę do jedynki, otwieram kółeczko, bo dla jedynki jest już 1 i schodek idzie do góry. I tak dalej, i tak dalej. I w lewo, moi drodzy, i w prawo. Dlatego, co mogę wywnioskować? Jakie x są rozwiązaniem mojego równania? To, co mówiliśmy wcześniej. Tylko i wyłącznie praktycznie z tego przedziału dla zera. Ale to nie znaczy, że ja mam wyrzucić x równego 0, bo co daje mi 0? Zobaczcie, że jeżeli wstawię za x jedynkę, to też wychodzi mi 0 tutaj, w tej mojej funkcji wewnętrznej. Jeżeli wstawię dwójkę, też wyjdzie mi 0. Jeżeli wstawię minus 3, też wyjdzie mi 0. Co oznacza, że dla każdej liczby całkowitej wstawionej tutaj za x będę miała wartość 0, a chcę mieć minus 1. Dla wszystkich pozostałych to minus 1 uzyskam. Nieważne, czy będą one ujemne, czy one będą dodatnie, bo wszystkie będą należeć do przedziału od minus 1 do 0. No więc odpowiedź ostateczna do tego zadania to jest x należący do zbioru liczb rzeczywistych z wyłączeniem liczb całkowitych. Możemy napisać tak, a jeżeli ktoś woli, Możemy napisać tak, w zależności od tego, co przyjmujecie, jaką literkę za zbiór liczb całkowitych. I to jest, moi drodzy, odpowiedź do tego zadania. Tych xów jest całkiem sporo. Bardzo serdecznie proponuję, żeby sobie samodzielnie przeanalizować to zadanie powolutku, z dowolnym rozrysowywaniem i podstawianiem, bo jest ono naprawdę ciekawe, a ta funkcja, ponieważ ona nie jest jakaś naprawdę taka złożona, warto ją nawet gdzieś w szkole omówić, może w liceum, czy może nawet i wcześniej, jeżeli ktoś jest w jakiejś klasie, po prostu są osoby zainteresowane, bo właśnie jest to taki ciekawy przykład równania, który nie jest algebraicznie skomplikowany, tylko wymaga po prostu pewnego tutaj zauważenia. Jeżeli macie jakieś pytania do tego zadania lub macie też w waszych archiwach jakieś ciekawe przykłady ciekawych równań, ciekawych funkcji, zachęcam do kontaktu. Zachęcam także, moi drodzy, do polubienia filmu, subskrypcji kanału i słyszymy się w następnym.